Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przeprowadzono doświadczenie chemiczne, reakcja kwasu stearynowego z zasadą sodową w obecności roztworu fenoloftaleiny. Uzupełnij opis obserwacji, sformułuj wniosek i napisz równanie zachodzącej reakcji chemicznej. I obserwacje. W czasie ogrzewania kwasu stearynowego z zasadą sodową i roztworem fenoloftaleiny mieszanina pieni się, a roztwór fenoloftaleiny odbarwił się. Wniosek. Kwas stearynowy reaguje z wodorotlenkiem sodu. Równanie reakcji chemicznej. I kwas stearynowy, zasada sodowa. Ok. I tutaj pod wpływem temperatury. Zresztą tutaj mamy symbol palnika. Ok, zaczynamy od tego, że wodór ma wartościowość równą jeden. To oznacza, że całe to też ma wartościowość jeden. Sód leży w pierwszej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, czyli też ma wartościowość jeden. Grupa O H ma wartościowość jeden. Wszędzie mamy takie same wartościowości. Zaczynamy od C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O i tutaj następuje zamiana, jest Na. Dodać i H łączy nam się z grupą O H, tworząc H dwa O. I nie mamy tutaj współczynników stechiometrycznych. To, co nam powstało, to stearynian sodu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.